Chwała Bogu, bracia i siostry. Patrząc po moich zapiskach, chyba również mógłbym być lekarzem, bo nie potrafię sam siebie odczytać. Także <laughs> trochę będzie z głowy, a trochę z tekstu i trochę z zapisków. I sam się zdziwiłem, bo tak naprawdę nie chcę dzisiaj mówić długo, a tutaj są aż 4,5 strony A4. Natomiast sądzę, że to wszystko tak skrócę, bo możemy przecież rozmawiać przy stole, przy agape. I to też jest wspaniały Boży plan dla Kościoła, abyśmy rozmawiali ze sobą przy stole, razem byli ze sobą, razem ucztowali i mieli w pamięci to, że nasz Pan Jezus Chrystus jest naszym Bogiem, że dla nas to także wyznaczył. I że kiedyś tam w Królestwie będziemy w ten sposób także z Bogiem przebywać. To jest niesamowite. Ja chciałem powiedzieć, że dzisiaj mamy wspaniałe święto, święto żniw. Święto dziękczynienia. Ale to jest bardzo głębokie święto. To nie są tylko i wyłącznie dożynki. Bo ono dotyka mnie i ciebie, bracie i siostro. Tak naprawdę dzisiaj możemy zadać sobie pytanie i Bóg zadaje pytanie, za co mogę Bogu podziękować? A sądzę, że tutaj na tym miejscu nie ma człowieka, który by mógł powiedzieć, że nie mam za co Bogu podziękować. Ja wierzę, że wiele w naszym życiu się wydarzyło. Także i w naszej społeczności. To jest dzień, aby sobie przypomnieć też te wspaniałe chwile i za te chwile dziękować. Mamy też owoce, bracia i siostry. Nawet zmaterializowane. <laughs> Felek, Benek po chrzcie to są wspaniałe Boże plony. Mamy za co naprawdę Bogu dziękować. Także zobaczmy, że wymiar tego święta dotyczy także i naszego duchowego życia. I też pojawia się pytanie, czy my jako ludzie wydajemy Boże duchowe owoce. Nie tylko ta ziemia, którą Bóg błogosławi, ale nam Bóg błogosławi i czy my również wydajemy owoce tego błogosławieństwa? To jest pytanie do mnie i do ciebie, bracie i siostro. Chciałbym przeczytać Słowo Boże z pierwszego listu świętego Pawła do Tesaloniczan z piątego rozdziału. Pierwszy list świętego Pawła do Tesaloniczan, piąty, ostatni rozdział tegoż listu, przeczytamy od 16 do 22 wersetu.
Zawsze się radujcie, bez przystanku się módlcie, za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. Ducha nie gaście, proroctw nie lekceważcie, wszystkiego doświadczajcie, co dobre, tego się trzymajcie, od wszelkiego rodzaju zła z dala się trzymajcie. To jest niesamowite Boże Słowo, słowo tak bezpośrednio mówiące do Kościoła, do ludzi wierzących. Ja sądzę, że tu jest, nawet można powiedzieć, choć nie lubię nigdy takich określeń, ale jest tu 7 zasad dla duchowego życia Kościoła. Pierwsza taka zasada to to, że Kościół ma być szczęśliwy, ma być radosny, ma być uśmiechnięty. To jest ważne i o tym może dzisiaj trochę powiemy, ale na pewno nie za dużo, bo czuję też, że tam przy Agape chcemy sobie wzajemnie usługiwać i też słuchać świadectw i będzie na to czas. Ale zobaczmy, że punktem centralnym jest dziękczynienie. Za wszystko dziękujcie. To jest wolą Bożą dla was. Dla mnie, dla ciebie, dla kościołów Jezusa Chrystusa. Wola Chrystusa względem nas, abyśmy byli ludźmi, którzy dziękują, abyśmy mieli postawę dziękczynną. To jest tak ważne dla nas, bracia i siostry. My Polacy, ja mówię, jesteśmy bardzo podobni do narodu żydowskiego, bo lubimy, ojej, 30 stopni. Jak pada deszcz, ojej, co za pogoda. Ojej, i tak ojej, ojej, ojej. Jesteśmy bardzo dobrzy w narzekaniu. Naród żydowski podobnie. Na pustyni zresztą mieliśmy tego przykład. Ale Pan Jezus Chrystus wzywa nas do zupełnie innych rzeczy. Do tego, abyśmy dziękowali, abyśmy zaczęli patrzeć inaczej na rzeczywistość. Wiecie, bracia i siostry, i tu właśnie przykład z tą pustynią. Oto Pan Jezus wyprowadzi ludzi na pustynię. I można powiedzieć, no pustynia to nie jest wcale dobre miejsce. Ale On nie chciał, żeby na tym pustyni człowiek zginął. Nie chciał, aby tam siedział, nie chciał, aby tam tworzył wieczne namioty, ale aby tą pustynię przeszedł. I zobaczmy zupełnie inną postawę uczniów Pana Jezusa Chrystusa. Znowu pojawili się w więzieniu. W miejscu, no, które nie jest przyjemne. I ludzie tam też niekoniecznie są przyjemni. A co oni robią?
Radują się, śpiewają. Mają zupełnie inną perspektywę, bo wiedzą, że nie są sami w tym miejscu i wiedzą, że wolą Bożą dla ich życia jest zawsze to, co najlepsze. Nie to, że są w tym miejscu, będzie tworzyć ich charakter, ich znaczenie, ich przeznaczenie, ale Bóg, który jest ponad to wszystko. Wolą Chrystusa dla nas, ludzi wierzących, jest dziękczynienie, bracia i siostry. I możemy być pewni, że w każdej sytuacji Bóg chce dla nas jak najlepiej. Chociaż nasze oczy są takie, że widzą tylko na parę metrów, ale Bóg widzi zdecydowanie dalej. Bądźmy pewni, że Bóg chce zawsze dla nas najlepiej, w każdej sytuacji. Jest takie słowo, ja wiem, jakie mam myśli o was, mówi Pan. Myśli o pokoju, a nie o niedoli. Aby was natchnąć nadzieją, aby wasze serca były płomienne, a radość była waszym wyznacznikiem. Dziękczynienie, punkt centralny naszego życia, to jest zmiana też naszej koncentracji, bracia i siostry. Jest takie przysłowie albo taka anegdota, że jak nalejemy wodę do szklanki do połowy, to jedni będą mówić, no ta woda, ta szklanka jest do połowy pusta, a inni będą mówić do połowy pełna. To jest kwestia, na czym będziemy się koncentrować. Czy na niedostatkach, czy na tym, że jeszcze są uchybienia, czy na tym, że coś jest niedoskonałe, czy będziemy jednak skoncentrowani na Bogu, który jest doskonały, który jest absolutnie święty. I gdy będziemy się koncentrować na Jego działaniu, na Jego słowie, to zupełnie zmieni się nasze patrzenie na rzeczywistość, bracia i siostry. I Bóg wzywa nas, abyśmy zmienili swój sposób myślenia. Ja jestem człowiekiem, który gdy widzi jedną złą rzecz, no to już wszystko skreślam czasami. A powinienem patrzeć na to, co dobre i patrzeć na Boga, który tą jedną rzecz może szybko usunąć. Taka zmiana myślenia często jest potrzebna nam, ludziom wierzącym. Dziękczynienie to także taka postawa ufności do Boga, bo wierzymy, że Bóg jest. Bóg jest nie tylko tam, nie tylko może w innym gdzieś tam miejscu, gdzie jest wielka misja, wielkie namaszczenie, ale nie, jest z nami tu i teraz, bo Słowo Boże o tym mówi, że gdzie dwaj albo trzej, tam ja jestem pomiędzy nimi. Nie trzeba innych warunków. Nie trzeba wybitnych kaznodziejów nawet, wspaniałych, namaszczonych ludzi. Gdzie dwaj albo trzej zgromadzeni w imię moje, tam ja jestem pomiędzy nimi. Kogo chcieć więcej, bracia i siostry? Gdzie szukać odpowiedzi na nasze życiowe pytania? U Pana Jezusa Chrystusa. Tam, gdzie dwaj albo trzej, którzy są zgromadzeni w Jego imię.
Dziękczynienie to także postrzeganie Boga jako swojego przewodnika, jako pasterza. Jak gdy byłem w Tatrach ładnie tak powiedziane, Zakopane. <laughs> To widziałem te owieczki, które wcale nie mają tak łatwo, żeby się wspinać po tych skalistych górach. Prawda? To nie jest tak, że mają autostradę albo wrotki, albo wyciąg, jak ludzie. One się wspinają. Wcale to nie jest zawsze łatwo. My musimy patrzeć jednak, że mają pasterza, a my mamy cudownego pasterza. I nawet wtedy, kiedy jest ciężko, kiedy jest wysiłek, to my mamy być skoncentrowani na tym, że cel, Boży cel jest najwspanialszy dla naszego życia. To nie jest tak, że Bóg, a ja czasami niestety tak Boga mogę traktować, jest takim automatem do dobrych rzeczy. Oj, coś złego, wrzucam monetę, wtedy bum, wychodzi dobre. Nie, tu chodzi o kształtowanie naszego życia. Tu chodzi o to, żebyśmy widzieli, że w każdej sytuacji Bóg jest tym, który nas przez tą sytuację przeprowadzi. I znowu, dziękczynienie to zmiana też koncentracji. Człowiek jest skoncentrowany na tym, co tu i teraz, w tej danej chwili. A Bóg jest skoncentrowany na całym planie, na daleko więcej, daleko więcej widzi. I musimy w swoim życiu dziękować, a jeżeli dziękujemy, to też wykazujemy się wiarą i ufnością. Dziękczynienie to styl życia, to zmiana sposobu życia. Dziękczynienie to także uwielbienie. Jeżeli będziemy przybici troskami, ja nie mówię, że ich nie ma. Ale jeżeli to nas będzie doprowadzać do tego, że tylko na tym będziemy skoncentrowani, a nie na wspaniałym Bogu, który jest nas w stanie wyprowadzić z każdej doliny, to tak naprawdę gdzie jest wtedy uwielbienie? Jak trudno, prawda? Jak się nie chce, jak się nie ma sił. Ale Bóg wzywa nas także i do dyscypliny, do tego, abyśmy stawiali wyżej Jego niż wszystkie okoliczności. Uwielbienie jest taki werset, albowiem Duch Święty nie był jeszcze dany, ponieważ Chrystus nie był uwielbiony. I oczywiście to jest o wiele szerszy kontekst, ale ja wierzę, że to także jest kontekst do mnie i do ciebie, do naszego życia. Jeżeli nie będziemy mieć postawy uwielbienia przed Bogiem, to tak trudno wtedy przebywać z Duchem Świętym. A tak łatwo, gdy pojawia się chwała, gdy pojawia się radość, gdy pojawia się dziękczynienie, to tak wtedy łatwiej wejść w obecność Ducha Świętego, prawda?
To jest Boża zachęta. Bóg nie chce oczywiście, abyśmy tworzyli Matrix. Wszystko jest beznadziejne, ale ja będę z uśmiechem na usta mówił, niesamowite jest, wszystko wspaniałe. Nie, Bóg chce, abyśmy Jemu zaufali i mieli tą pewność, że Bóg zadziała. Dziękczynienie to postawa zwycięstwa, bracia i siostry, nad każdą okolicznością. 5 minut jeszcze. <laughs> Jeszcze 5 minut. Zawsze się radujcie. To jest ciekawy temat, kiedyś może poruszymy go głębiej, ale on dotyka naszych emocji. I często w kościołach nie rozumiemy, co to jest emocja. Albo mówimy, no nie, no to jest złe, w ogóle tego nie słuchaj, odrzuć to na bok, gdzieś tam zakop. Albo w drugą stronę, tylko na emocjach wszystko, co tak naprawdę bardzo łatwo płonie, ale szybko gaśnie. Tutaj też jest potrzebne nauczanie, bracia i siostry, na ten temat. Bóg nas zachęca nie do krótkotrwałych emocji, bo jest napisane zawsze. A więc do postawy, do zmiany całkowitej naszego myślenia i naszych emocji. O tym może kiedyś będziemy mówić. Natomiast radość to jest nastawienie i serca, i umysłu. To nie jest to, że tylko mam gęsią skórkę, to wtedy faktycznie jest obecność Ducha Świętego. Nie, to jest o wiele głębsze, bracia i siostry. Radość to duchowe życie. Radość pojawia się często wtedy, kiedy także uwielbiamy. Radość wypływa także z Ducha Świętego, który jest w nas. Radość może być nawet wtedy, kiedy jest burza, kiedy jest wichura, wtedy, kiedy jest wokół bardzo groźnie. I tu taki przykład dwóch malarzy miało namalować niezależnie obraz, co to znaczy Boży pokój. I jeden namalował wspaniałe morze, spokojną łódkę, wspaniałe słońce świecące. Na Hawajach nie byłem, ale tak mi się to kojarzy. A drugi namalował potężną falę, porozwalane wszystko dookoła, łamiące się drzewa. I przychodzą do niego i mówią, ale gdzie ty tu masz pokój Boży? Coś ci się w głowie poprzewracało. Ale później patrzą na ten obraz coraz głębiej i widzą na jednym drzewie gniazdo. I w tym gnieździe spokojne dwa ptaki, które w ogóle, może nie to, że nie wzruszają się tym, co jest wokoło, ale potrafią w tym wszystkim odnaleźć pokój i swoje życie. Nigdy nie będzie tak, że tu na świecie będzie idealnie.
Ale w Bogu możemy być szczęśliwi, możemy mieć pokój, możemy mieć zawsze radość. I to jest niesamowite. Ta siła, ta moc wypływa tylko i wyłącznie z Bożego Królestwa, z Bożego Ducha. Żadna religia, żadna nauka, żadna psychologia, nikt nie jest w stanie i nic zapewnić ci wieczną radość, jak tylko Pan Bóg i Duch Święty. Bez przystanku się módlcie. Ja może tylko powiem o tym, że tu chodzi też o nasze zdyscyplinowanie, bracia i siostry. To jest też znowuż do narodu polskiego, do mnie <laughs> bardzo mocno też. My tak szybko podejmujemy, ale później ta dyscyplina trochę, trochę słabsza. I ja widzę to po sobie, w końcu coś pomyślałem i mówię, coś trzeba tutaj troszeczkę zmniejszyć ten obwód, bo ja też sprzedaję odzież roboczą i wiem, że jak coraz wyższe numery, to jest coraz drożej. <laughs> To też jest ekonomiczny wątek. <laughs> Mówię, trzeba coś tutaj zdziałać, zadziałać, a poza tym no czuję i ten kręgosłup, i to, i no i ciężko człowiekowi, nie? Mówię, zacząłem biegać. I biegałem co drugi dzień chyba, tak gdzieś z 10 razy już mi się udało, czyli można 20 dni, aż do momentu, w który pojechałem na jakąś konferencję, no tam nie było jak, wróciłem i już ten zapał mniejszy, jakoś tak coraz słabiej. Mam nadzieję, że sam siebie przez to kazanie <laughs> posłucham i zmobilizuję. I tak jest także z duchową modlitwą, z naszym duchowym życiem, bracia i siostry. Dyscyplina, nawet wtedy, kiedy nie ma okazji, nie ma możliwości, no to lepiej nawet przysiąść, pomodlić się, może nawet wtedy, kiedy jest ciężko, bo gwarantuję, że jak to minie, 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 to będzie jeszcze ciężej. Nigdy nie będzie lepiej. Trzeba być zdyscyplinowanym. Bez przystanku, bracia i siostry. To także zachęta, żebyśmy mieli osobistą relację z Bogiem. Nie tylko w niedzielę, gdzie jest tłum ludzi, gdzie tak jak właśnie na przystanku autobusowym, autobus podjeżdża, ludzie wsiadają. Czasami mamy mieć, <laughs> zawsze mamy mieć też i osobistą modlitwę, osobistą relację z Bogiem. Bez przystanku się módlcie, to znaczy, że miejcie zawsze relację. W pracy, w szkole, w domu, w sercu módlmy w myślach się do Pana Boga. Zawsze chodźmy z Panem Bogiem za rękę, w mocy Ducha Świętego. Bądźmy duchową świątynią.
Bez przystanku to znaczy także dążenie do wypełnienia Bożego celu. Gdy się modlimy, to bądźmy skoncentrowani na tym, że Bóg prowadzi nas swoją drogą do wypełnienia jakiegoś celu. Ja się denerwuję, jak jadę do Warszawy, chociaż jest bardzo fajnie, szybko autostradą, ale tam co chwila bramka jest.
No i trzeba płacić.
A to już nie mówię. <laughs> I dla mnie za dużo tych bramek, bo co człowiek się rozpędzi, żeby... A to zaraz musi hamować. A w okresie letnim to nawet takie sceny gdzieś oglądaliśmy, prawda? Ktoś chce podjechać nad morze, to tak naprawdę pewnie by prędzej nad Adriatyckie Morze <laughs> dojechał niż koniecznie, niekoniecznie nad Bałtyk. Ciągle przystanek, ciągle korek. My mamy być skoncentrowani na Bożym celu. Ducha nie gaście. I tu znowu jest także odniesienie do tego, w jaki sposób nasze życie jest skoncentrowane, bracia i siostry. Świat podaje tylko w zasadzie złe wiadomości. Nawet jest taka anegdota, że zła wiadomość to dobra wiadomość. Więcej się zarobi, większa oglądalność. Jak ludzie będą wtedy mówić, ojej, co się stało, to. My mamy być skoncentrowani na Bogu, który umarł za nasze grzechy i miejsce przeklęte uczynił miejscem zbawienia, bracia i siostry. Zmartwychwstał, pokonał śmierć. To jest dobra wiadomość. Ewangelia to dobra nowina. Nie gaśmy ducha sceptycyzmem, narzekaniem, ojej. Płomienni duchem Panu służcie. Nasza tożsamość oparta jest na Duchu Świętym, o tym rozważamy już dłuższy, dłuższy czas. I także na duchowych darach, dlatego jest napisane proroc nie lekceważcie. Bóg chce kierować twoim życiem, chce kierować kościołami, chce mówić. Nie lekceważmy tego, ale słuchajmy się, jeżeli to wszystko pochodzi od Pana Boga. Mało tego jest napisane, tu już kończąc, wszystkiego doświadczajcie, co dobre, tego się trzymajcie. Oto nasze życie, bracia i siostry, i nasze kościoły, nie dajmy się nigdy okłamać, są do tego, aby doświadczać Boga w działaniu. Są do tego, abyśmy mieli tą świadomość, że Bóg chce działać wśród nas w sposób indywidualny i w sposób zbiorowy. Jesteśmy Kościołem po to także, aby Bóg był wśród nas, gdzie dwaj albo trzej. Mamy doświadczać żywego Boga. Bóg chce, aby nasze życie polegało także na doświadczeniu, na tym, że znamy Boga i z tej strony, na wierze i na doświadczeniu.
Bóg tego pragnie. Pragnie jednak też tego, aby odrzucać wszystko to, co jest niewłaściwe, to, co jest złe. Od wszelkiego rodzaju zła z dala się trzymajcie. I to jest zupełnie inny temat, nie będę w niego wchodził. Punktem centralnym jest dziękczynienie, bracia i siostry. W tym szczególnym dla nas dniu, gdzie wszystkie kościoły protestanckie, niekoniecznie może dzisiaj, <laughs> ale posiadają w swoim grafiku, i wierzę, że ten grafik jest zgodny z Bożym planem, posiadają właśnie to szczególne święto. Może powstańmy, pomódlmy się, podziękujmy za to, że jesteśmy tu razem. Tak, Panie Jezu.